Każdej nocy powraca ten sam sen. A potem zaczyna się koszmar. Zrobiłem, co było konieczne, żeby obronić nasz świat.
Nie możesz kontrolować wszystkiego, Strange. Otworzyłeś wrota łączące wszechświaty. Nie wiemy, kto lub co przez nie przejdzie.
Wanda, słyszałaś kiedyś o multiwersum?
Tak, od Visiona. Twierdził, że jest niebezpieczny.
I miał rację.
Przykro mi, Steven. Dopuściłeś się świętokradztwa. I zostaniesz ukarany.
Powiedzmy mu prawdę.
I tutaj zaczynają się schody.
Ty łamiesz zasady. I zostajesz bohaterem. Gdy ja to robię, zostaję wrogiem. Coś tu jest nie fair.
Strange!
Doktor Strange w multiwersum obłędu.